W zależności od postaci oraz stopnia nasilenia choroby wyróżniamy leczenie zewnętrzne bądź ogólnoustrojowe. W leczeniu zewnętrznym najczęściej stosowane są maści złuszczające, przeciwzapalne, redukujące obecność łuski. W leczeniu doustnym stosowane są różnego rodzaju preparaty w zależności od ewentualnych wskazań i towarzyszących dolegliwości pacjenta. Może to być metotreksat, może to być pochodna syntetyczna witaminy A, może to być cyklosporyna oraz szereg innych. W przypadku łuszczycy niezwykle ważna jest pielęgnacja skóry, która powinna mieć charakter systematyczny i polega na codziennym aplikowaniu emolientów, balsamów na skórę całego ciała. Łuszczyca jest chorobą, która w swojej ciężkiej postaci zajmuje tak naprawdę skórę całego ciała, co znacznie wpływa na jakość życia pacjentów. Czynniki, które zaostrzają łuszczycę, to przede wszystkim nieprawidłowa dieta, stres, nadmierne spożywanie alkoholu, palenie papierosów. Wszelkiego rodzaju urazy skóry mogą skutkować pojawieniem się zmian w miejscu urazu, co tak naprawdę określamy zjawiskiem objawem Koebnera i świadczy to o aktywnej postaci choroby.